Widzowie, robię odcinek, jak zacząć najlepiej na serwerze pikomc kropka p l. Jestem tutaj na koncie Kazik. Nigdy nie robiłem jeszcze takiego odcinku z tej serii, a więc... Mm, aha, nawet nie zdążyłem napisać. Jak widzicie, yy, kiedyś, ale to kiedyś grałem yy, właśnie na Kaziksie i mam trochę pikocoinów. dwieście osiem, ale za to nic nie kupię. E, dzisiaj to jest taki mój powrót, bo jak na ostatnim shorcie powiedziałem, e, e, no zniszczył mi się trochę telefon. Idziemy sobie tutaj na tą strefę. Piszemy piko. Aha. Skorzystałem już z tej promocji, aha. No dobra, nie będę miał ułatwienia i dobrze. Bo to trzeba tak potryhardować, aby coś osiągnąć. Mam wielkie lagi. Yy, załóżmy, że na teraz zrobimy, znaczy yy, na ten odcinek zrobimy e, kolczatkowy set. Albo nie. Zrobimy e, złoty set, aby e, te części, część, jak to wymówić, e, aby te części e, filmu tego jakby mogły się rozprzestrzeniać. Jeszcze tutaj pod komendą odrodzenie jest taka gwiazdka i jak klikniemy na nią, to można zrobić odrodzenie na dziesiąty level poziomu seta i miecza. O tu opiszę. Możecie sobie przeczytać.
Ym, I właśnie my w tym odcinku, albo nie, trzeci raz zmieniam już cel tego odcinka, yy, robimy pierwsze odrodzenie. Na następnym zrobimy może złoty set, a potem yy, ten kolczatkowy. Mam już sety dwa cały, nie cały. Może ktoś tanią kupę wystawia na ach. Mm. Nie mam tutaj żadnego zadania. Zbieramy bloki. Mm. Potrzebuję trochę kasy. Tak do mniej więcej pół tysiaka lub tysiaka. Żeby coś, no, coś może kupić na. Oj, ale trzęsę kamerę. O. Daily można odebrać. O, minibox. Przysmak. On mi nic nie zrobi. Dla mnie te przysmaki są do dupy. Och, zobaczymy. No nie. Nie ma nic ciekawego. Mm.
Ech. Dobra, widzimy się widzowie, jak pofarmię trochę tego gówna. E, pofarmiłem trochę dirta. A więc teraz możemy zacząć ulepszać. Znaczy wcześniej już zaczęliśmy X D. No dobra, już koniec za dirta mamy. A teraz musimy... Mały lisek. O! Pierwszy ranking. W końcu. Czemu ciągle mi się resetuje tak sprint? Nie wiem. <gasps> Dwa utwardzone drewna. To nie ustawka. To nie ustawka. No i ja. Pod komendą menu możemy... E, to jest taka jakby aktualizacja. I tutaj na przykład jest wymiana bloków, pierścienie. No takie no rzeczy. No, czemu ja od dołu to robiłem X D? No nie, jakie lagi. sto pięćdziesiąt dolków. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że właśnie przez te owieczki się do... O, spędzony czas zadania mam. E, przez te owieczki się dostaje czasami e, drewno, a czasami pieniążki. A jak oglądaliście, jesteście O G widzami mego kanału, to e, możecie wiedzieć, no znaczy już na pewno wiecie, wiecie, sorry, jak wygląda, to znaczy jak wygląda też całe zbieranie, bo najbardziej to ja wybijam się od tego, od Bedwarsów, ale teraz będę zaczynał nagrywać e, Skygena.
Nie gram na żadnych modach, na żadnych teksturpakach. Jestem takim normalnym człowiekiem, a nie ci, którzy mają program, co ja, teksturpak S A na przykład. Mm. No i jestem chyba w P V P, no nie? Bo pierwsze odrodzenie, przypominam, że o sto procent, e, czyli wtedy będę miał dwieście procent, e, ulepsza mi się drop. Ja po pro-, a ja nie gram na żadnych cheatach, tylko mam po prostu skilla. Jak, jakby co, a więc tak. U, typek sponsoruje jakieś internocik, zaraz będzie miał buta albo bana. Nie wiem. No jakie lagi! Kurczę. No nie. Spacja mi się nie zaliczyła. Bo ja e, mam właśnie konto Kazik Mój, na którym mam M V P i nie chcę żadnych tych pomocnych, pomocniczych bloków z Kazik Mója dawać, bo po prostu bo to będzie ustawka. osiem kili. Jak na mnie ta, z takim setem nie jest źle. Jeszcze zapomniałem zdania odebrać. No co oni robią? Czemu oni mnie biją? Ja ich na luzie ogrywam moim skillem. No nie. Teraz to sam dałem się ograć. No. Zadania. Łowca. Spędzony czas. Dobra, mam czterysta trzydzieści dolków. I może ktoś wystawi za tyle drewno. No nie. Musiałem e, zastopować z, z tych powodów, ro-, powodów rodzinnych.
Dobra, najpierw robię e, seta, a potem miecz. Typek z mega dobrym setem nie ma, e, ma ochronę i może nas bić. Bo tak, ci, którzy mają ochronę, mogą siebie bić, a ci, którzy nie mają, e, to nie mogą bić tych z ochroną. Tak samo ci z ochroną e, nie mogą bić tych bez ochrony. Tak to nie więcej działa, jak rozumiecie. Ja mam mega dobrego seta. Nie da się farmić przez niego. Czy ja takich typów nienawidzę. A więc tak, tak to jest, tak to działa granie na Piko, że nagle ktoś ci e, farmi jakieś ity, e, daje ci na wymianie, a potem sobie farmisz na tych e, mega łatwych killach e, z ochroną, bo ty mega, bo ty masz z pięć minut tylko na serwie, a masz mega dobre ity. Jak kumacie mnie w ogóle, no nie? Jest boss, jest boss. No właśnie. Zapomniałem w ogóle o bossie. No nie, piąty poziom.